Zurich na linii, panie prezesie.
Zürich? Ja? Ja? Das ist Warschau.
Ciszej!
Bitte, bitte.
Pytam się szefa, szefie, a <clears throat> na którą godzinę są te taksówki zamówione? On mówi, na 11. Ja mówię, na 11? To czemu tak długo? No on mówi, bo będziemy zamawiać sznapsy i będziemy pić. Sobie myślę, o kurde, jakieś pijaństwo się szykuje. A tymczasem oni zamówili espresso i po 25 gram takich wódek smakowych i wąchali to, smakowali i to było całe pijaństwo.
Chleje pan?
Nie, ja bym tego nie nazwał chlaniem. Czasami tam wypije się do kolacji.
Ale ja, panie, chleję.
Witam na kanale Emigracja do Szwajcarii. Chciałem przedstawić swój nowy film, ale wcześniej chciałem również przypomnieć, że zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Aby to zrobić, należy nacisnąć przycisk subskrybuj, a później u góry wyskoczy taki dzwoneczek. Ten dzwoneczek też naciskamy. Zachęcam również do komentowania moich filmów oraz oczywiście, jeśli film się podobał, no to obowiązkowo łapka w górę. A teraz już zapraszam na film. Z placu budowy informacje. Jestem na tak zwanym poddaszu. A jak to się stało, że powstało poddasze? Zaraz, nie wiem, może będzie widać. Zobaczę tutaj. Ach, słabo widać. Chodzi o to, że był dach na budynku. Dach został zdemontowany, usunięty całkowicie. I w miejsce tego dachu, troszkę jestem przeziębiony, w miejsce tego dachu powstały dwa mieszkania.
Takie wykonane <laughs> z drewna. Tak zwane poddasze. Zdjęli dach, no przybijali trochę takich drewnianych listewek. Płyta OSB. Teraz do środka idzie wata, taka ociepleniowa, taka sama, jaką produkowano w tej fabryce w Niemczech, w której byłem. No i tu też pewnie jakieś jeszcze ocieplenie przyjdzie na to, na tą płytę. I potem <laughs> płyty karton gips. No i to cała konstrukcja domu. Ile takie coś w Szwajcarii może kosztować? A tu nie ma światła. Tu jest drugie takie same. Dwa zrobili. No nie wiem, ile takie coś może kosztować. Ale myślę, że może kosztować pomiędzy 300 a 500 tysięcy franków. Takie mieszkanie na własność. Ale to jest chyba gminy. To chyba gmina jest inwestorem i oni to chyba wynajmują po prostu. Tu będzie chyba balkon. Tak kolega mówił tutaj, z którym pracuję. Tu będzie chyba balkon. A tu takie duże okno. Fajne okno, takie duże, widokowe. Więc tak, no, mieszkanie się składa z przedpokój tak zwany. Następnie, no wiadomo, łazienka musi być nie za duża, ale wystarczy. Później mamy tak zwany salon, czyli tutaj już widziałem. I z salonu, bo tam nie ma światła, to nie wiem, czy będzie coś widać. Z salonu się przenosimy do sypialni, w której też jest duże okno. No i cóż, i to wszystko. Taka tak zwana kawalerka. My tutaj O takie rurki przybijamy do drewna i robimy prąd. W Szwajcarii niby są przepisy, ale każdy urzędnik sobie je interpretuje, <laughs> jak mu pasuje. Jest czwarty tydzień mojej pracy. No i wyjaśniło się w tamtym tygodniu, znaczy wyprostowała się sprawa, o tak powiem. No bo tak jak mówiłem, ja się wymeldowałem ze Szwajcarii, bo miałem jechać do pracy do Niemiec. Ale okazało się, że to jest niestety zły pomysł i szybko do Szwajcarii wróciłem. <laughs> No i teraz tak. Mam pozwolenie na pracę, które jest ważne do połowy przyszłego roku. Ale ono jest ważne tylko teoretycznie, albo jak urzędnik zadecyduje. No bo się wymeldowałem ze Szwajcarii. No i tak jak opowiadałem wcześniej, byłem w Gemeindzie. No i tam kobieta mi mówi, że ona nie wie, musi się dowiedzieć, zorientować, zapytać w urzędzie emigracyjnym. Jak to zrobić teraz? Czy muszę robić nowe pozwolenie, czy może to będzie ważne dalej? No i tak czekałem na odpowiedź półtora tygodnia. <laughs> Jak ktoś mówi, że w Polsce jest biurokracja i się długo czeka, to mówię, że w Szwajcarii jest również. <coughs> Coś jestem trochę chory. O, jaki piękny zabytkowy pojechał. No i tak jak powiedziałem, przyszła odpowiedź z urzędu gminy tego, w którym obecnie, tej miejscowości, w której obecnie mieszkam, że muszę się zwrócić do urzędu gminy tamtego, z którego się wymeldowałem i powiedziałem, że jadę do Niemiec, żeby oni to skorygowali i zmienili zapis w systemie, że nie jadę do Niemiec, tylko jadę do tej miejscowości, w której teraz mieszkam. No więc napisałem maila do tamtego urzędu gminy, żeby mi zrobił korektę.
I przesłałem całą korespondencję, którą prowadziłem z tym urzędem gminy, gdzie obecnie mieszkam. No ale gość specjalnie się nie przyłożył do tematu, nie przeczytał wszystkiego, tylko mi odpisał, no jak wróciłeś z Niemiec, to się możesz już tam bezpośrednio zameldować od nowa, to nie musisz tutaj nic korygować. No więc musiałem znowu pisać kolejnego maila, że właśnie nie o tą korektę chodzi. Że ja nie byłem w żadnych Niemczech, mu napisałem, tylko przyjechałem tutaj, no, bo pracę znalazłem. Już mu tam nie wyjaśniałem, że to było tak czy tak, bo to w sumie nieistotne. No i dokonano korekty i aktualnie wszystko mam dalej ważne, aczkolwiek informuję i objaśniam, że jeśli ktoś ma pozwolenie na pracę wydaną w Szwajcarii jeszcze ważne i następnie wymelduje się ze Szwajcarii, to pomimo, że to pozwolenie ma w kieszeni dalej, bo mu nie zabrali w urzędzie, bo czasem zabierają, a czasem nie, a zależy jaki urząd, to niestety, ale to pozwolenie jest nieważne. Jest nieważne i trzeba wyrobić nowe. Bo w przeciwnym wypadku, gdy będzie się pracować na nieważnym pozwoleniu, to mogą być z tego przykre konsekwencje. Ja mam już wszystko dalej ważne, także jest gitara. Przyjechałem <laughs> do hotelu, a tu na parkingu przed hotelem co się okazuje? Mikołaj przyjechał. <laughs> Mikołaj przyjechał. Mamy 6 grudnia. No co prawda już trochę późno, bo wieczorem, no ale jest. Przyjechał. Ciekawe, co dostanę. Na osiołku. Trochę ciemno, ale może będzie coś widać.
Słabo widać.
Kannst du einfach tanken. Habt ihr das Pony gesehen dort? Habt ihr das Pony gesehen da vorne?
Tak zwana wielka płyta, jak się to dawniej budowało. Po prostu przyjechał samochód z dźwigiem, z gotowymi elementami. No i jeden dźwiga, a kilku jest na górze i zbijają to do kupy. Jeden dzień i całe poddasze zrobione. Ja nie mówię, że to w naszej firmie. To nie w naszej firmie, to gdzieś tam u hydraulików albo u trockenbaumów. Szef w tej firmie jest przekonany, że jak go nie ma, to wszyscy uczciwie i sumiennie pracują, przyczyniając się do wzrostu dochodu firmy. Ale prawda jest inna. <laughs> Nie jest tak, jak on sobie myśli. No i akurat dzisiaj przyjechał o niespodziewanej porze, o takiej, o której nigdy nie przyjeżdża. No i zastał pracownika, który zamiast pracować, to spał w kanciapie. Ktoś może być ciekawy i zapyta, co się stało z tym pracownikiem. Oczywiście to nie z naszej firmy. Co spał w godzinach pracy. No nic się nie stało. Został wezwany do szefa na pogadankę umoralniającą. No i tyle. No i pracuje dalej. Dzisiaj pracuję do 14, ponieważ jest wigilia firmowa, ta, o której mówiłem. 14:30 jest zbiórka na warsztacie i jedziemy grać w kręgle. A po kręglach jedziemy do restauracji na jakieś jedzonko. Są zamówione taksówki, które nas zawożą, przywożą i tak dalej i tym podobnie. A co ja to robię?
Oj, jak się ktoś tłucze. Stare kable wyciągam. Tamten budynek już jest gotowy. Przeszliśmy do tego. Nikt nic nie mówi, co po świętach, czy będzie praca, czy nie będzie. Ja na razie się nie pytam, bo jeszcze jest 2 tygodnie. No <laughs> ale za tydzień już zacznę się pytać, bo nie wiem, czy się mam wymeldować ze Szwajcarii, czy nie. Ale muszę to wiedzieć. Dostawili, <laughs> no nie wiem, no dostawili no tą nadbudówkę u góry, to poddasze, nie? No i rury od kanalizacji idą na zewnątrz, po budynku. No ja wiem, no, że oklejają tym styropianem. No ale on musi w tym styropianie wyrżnąć dziurę na tą rurę, więc tam tego styropianu koło rury to nie ma za dużo, ja nie wiem, to nie zamarznie w zimie ta <laughs> kanalizacja? Pewnie nie, no skoro tak robią, ale dziwnie trochę. Kończy się tydzień, która to jest? Pierwsza. Pierwsza godzina. O drugiej kończę pracę i jadę <laughs> integrować się ze społeczeństwem szwajcarskim, czyli na firmową wigilię. Opowiadałem tam ostatnio o tych podatkach, że jestem zatrudniony na takiej zasadzie, że się będę musiał sam rozliczyć, ale nie będę musiał, ponieważ no jest już nowy miesiąc, wiadomo, więc dostałem rozliczenie za poprzedni miesiąc. No i okazuje się, że jednak księgowość pobrała ode mnie tą jakby zaliczkę, Quellensteuer, na podatek dochodowy w wysokości 8%. Więc no to tyle, ile się płaci podatku dochodowego w kantonie Uri, bo ja aktualnie mieszkam w kantonie Uri i w kantonie Uri zgodnie z miejscem zamieszkania płacę podatki. No i tak to wygląda. Pierwszy punkt Wigilii firmowej, dość nietypowy. Idziemy uprawiać sport.
Turnieje zakończone bilardowe. Przybyliśmy do restauracji. No, nie zająłem pierwszego miejsca, ale też nie byłem na ostatnim miejscu, tak uplasowałem się w stanach średnich. No więc wigilia firmowa zbliża się ku końcowi. Nie wiem, ile to jeszcze potrwa, ale mnie się już nudzi, żebym pojechał do domu. Ale nie mogę pojechać, bo jestem uzależniony, bo taksówki nas zabierają. Taksówki elektryczne przyjechały. A droga jest taka, że ledwo się jeden samochód mieści. Więc jak jest jeden z drugiej strony, a drugi z drugiej strony, to muszą się jakoś nawzajem telepatycznie porozumieć, który się zatrzyma w najbliższym takim jakby zajeździe, gdzie można się wyminąć. Nie wiem, jak oni to robią, ale jakoś my dojechaliśmy. A jechaliśmy no kawałek. No jest już po 10:00. Już Wigilia dobiega końca. Czekamy na taksówki. <laughs> No więc dania były różne, różniste. Takie wykwintne, że nie potrafię żadnego nazwać. Wszystko, co podano, <laughs> widziałem pierwszy raz. <clears throat> I nie wszystko mi, że tak powiem, smakowało. No ale to szwajcarska kuchnia, no to jakbym poszedł na Wigilię polską, no to niczym by mnie nie zaskoczono, wiedziałbym, co będzie podane. Natomiast tutaj jest inaczej. Siedziałem przy stoliku z szefem i taka tam gadka, szmatka. I nagle szef pyta mnie, czy na święta do Polski jadę. Ja mówię, że tak, do Polski. No i myślę sobie, jest okazja, żeby zagadnąć, nie? I się pytam, czy po świętach to mam wrócić tutaj do pracy. A on mówi, że no myślę, że tak. Myślę, że tak, bo jest dużo pracy. No to się pytam, jak długo mogę zostać w Polsce. No on mówi, że oni planują tak po Trzech Królach zacząć pracę. Jeśli mógłbym pojechać na 2 tygodnie.
Ja mu mówię, że ja to cały dzień muszę jechać. Później cały dzień drugi muszę odpoczywać. Więc to już jest 2 dni na samą podróż w jedną stronę. Tam i z powrotem to już jest 4 dni, nie? Tak, mówi, tak, to wiadomo. To masz daleko. Także no prawdopodobnie, jak to mówią tu w Szwajcarii, praca idzie dalej.